W dzisiejszym odcinku jak przenocować dziewięciu dorosłych facetów w szwedzkim lesie. Rozpoczęliśmy od wybrania miejsca, a efektem końcowym jest coś takiego. A więc od początku. Wybieramy miejsce, musimy tutaj usunąć wszelkiego rodzaju ściółkę i zacząć przygotowywać materiał do budowy. Pamiętajcie, że w takim środowisku bardzo istotne jest, żeby dobrać odpowiednie miejsce, żeby mniej, mieć wszystko pod ręką, a nie nosić nie wiadomo ile. I zaczynamy budować. Bardzo istotne jest to, żeby wykorzystywać naturalne po prostu metody, czyli na zasadzie klinów, podpierania czy wiązań naturalnymi linkami. Tu w tym przypadku mieliśmy bardzo dużo materiału do budowy, dlatego mogliśmy sobie pozwolić na taki komfort. Wybraliśmy trzy drzewa, żeby w układzie zamkniętym zrobić zabudowę okrężną. Zawsze trzeba to tak dopasować, żebyście byli po prostu w takiej strefie komfortu. Im większy szałas, tym więcej później musicie jarać ogniska. Ustawiając ścianki pod kątem czterdziestu pięciu stopni, uzyskujecie miejsce, gdzie jesteście się w stanie schronić, a jednocześnie w trakcie opadu deszczu ta woda jest w stanie się skraplać po, po przekątnej, także taki kąt czterdzieści pięć stopni daje przede wszystkim i możliwość tego ściekania wody, a jednocześnie jest gdzie się schować. Jak zrobicie za płasko, grawitacja wygra. Jak zrobicie za pionowo, nie macie gdzie się położyć. Gałązki świerka, które użyliśmy do budowy ścian, również stosujemy jako izolację od podłoża. Czy to jest świerk, czy to jest jodła, czy ewentualnie sosna, naprawdę fajnie izoluje. Tak szałasik wygląda właśnie z zewnątrz. Te boki podsypaliśmy ściółką, tutaj typowym materiałem w postaci liści i takich drobnych po, po prostu patyczków. No cała ta ściółka leśna. Tylko dlatego, żeby uszczelnić tą całą konstrukcję. Nie skupiamy się zawsze tylko na tym, że będzie padał deszcz, tylko skupiamy się na tak zwanym ekranie cieplnym, czyli takie poszycie naprawdę daje nam możliwość dużej ilości ciepła. Wszystko z ogniska odbija się i zostaje w środku, czyli nie macie przeciągów. Bardzo częstym błędem, który ludzie popełniają w szałasach, to jest po prostu przeciąg na dole. I patrzcie się, jak to wygląda teraz w termowizji. Tu mamy efekt palenia ogniska i termowizji, czyli jak nie mielibyśmy ogniska, naprawdę jesteście się w stanie schronić. Zresztą często to pokazuję w filmach na naszym kanale. Gdybyśmy poobcinali na przykład te końcówki wystających patyków, no to rzeczywiście poziom tego oświetlenia termowizyjnego się zmniejsza. Ale staraliśmy się wykorzystywać przede wszystkim materiał, w celu, praktycznie łamiąc go między drzewami. Staram się zawsze uczyć, żeby wykorzystywać wszystko, co jest w terenie, a nie nosić sprzęt i być jak chodzący militaria. Tutaj macie na przykład drzwi, które zrobiliśmy na zasadzie takiej kratownicy. One dały nam naprawdę dodatkowy komfort, bo zamknęliśmy się szczelnie. I widzicie, palimy małe ognisko i tutaj cała ekipa spędziła nockę bez śpiworów, paląc sobie ogień. A co najlepsze, przy takiej zabudowie zużywacie mniej materiału na opał. Bo jeżeli zrobicie dużą chałupę albo zrobicie szałas jednospadowy i cała grupa by chciała mieć strefę ciepła, byłoby wam zimno. Pozdrawiam, Szlendi.